Cześć, to ja, świnka Peppa. To mamusia świnka, to tata świnka, a to mój malutki brat George. A w wózeczku leży maleńka siostrzyczka Erin. Czasem odwiedzają nas babcia świnka i dziadek świnka oraz przyjaciele. George, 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 co ty robisz, George? Bawię się moim pociągiem, Peppo. Wiesz, George, znalazłam w piwnicy stare lustro. Jest jakieś tajemnicze. To jest jakieś niezwykłe lustro. Niezwykłe? Czemu, Peppo, Peppo? Po prostu coś innego znajduje się po drugiej stronie lustra. Nie, niemożliwe, Peppo. Tam się znajduje nasze odbicie. No tak, no tak, nasze odbicie też jest, ale tło jest jakieś inne. Naprawdę? No chodź, chodź, pokażę ci. Dobra, Peppo, Peppo. To jest właśnie to magiczne lustro, George. Magiczne? Tak, magiczne. Magiczne zwierciadło. Magiczne, Peppo, Peppo, tylko dlatego, że jest różowe? Nie, nie dlatego. Chodź, podejdziemy bliżej. Zaraz się sam przekonasz, o co chodzi. Okej, Peppo, Peppo. No i widzisz, George, o co mi chodzi? Niby lustro. Hop, hop. Czy nie widzisz, George, nic dziwnego w tym odbiciu? Hopla, hopla. Nie, nie widzę, Peppo, Peppo. To przybliż się. No przecież to jestem ja. No tak, tak, to jesteś ty, ale co jest za tobą? Tu nic nie ma, Peppo, Peppo. Właśnie, tu nic nie ma, a po drugiej stronie lustra jest. Oj. George, widzisz? Widzisz to, co ja? Widzę, Peppo, Peppo. Wiesz, George, może uda nam się przejść na drugą stronę, jak Alicji z Krainy Czarów. Wow, jak tu pięknie! Niesamowita kraina. Party time. O, była jakaś imprezka. Jest prezent i cukierek. Cześć.
Cześć, możemy się pobawić? Tak. O, dzięki, dzięki, George. Chcesz pozjeżdżać? Tak, Peppo, Peppo. Chodź, pozjeżdżamy. Ja lubię takie pompowane placie, Peppo, Peppo. Ale było super, Peppo, Peppo. Teraz ty? Nie, George, ja nie zjeżdżam. Ten torcik i cukiereczek są smutni. Lepiej chodźmy stąd gdzieś dalej. Dobrze, Peppo, Peppo. Do widzenia, prezenciku, do widzenia, cukiereczku. Nawet nie odpowiedzieli. Bardzo nieładnie. O, George, tu jest kino. Kupimy sobie popcorn, kolę i idziemy do kina? Tak, ja lubię popcorn, Peppo. Kup mi popcorn. Dzień dobry, poproszę duży popcorn i dwa napoje. Tak, jeden dla mnie. O, dziękuję bardzo. Mamy dwa napoje i popcorn Peppo Peppo. Tak, i duży popcorn. Możemy iść do kina. George, co tu się wyprawia w tym świecie? Ten kasjer też jest smutny. To jest jakaś kraina smutasów? Nie wiem, Peppo, Peppo. Dzień dobry, poproszę dwa bilety. Możecie wchodzić bez biletu. Bez biletów? Nie rozumiem. Dobra, chodź, Peppo, Peppo, bo popcorn stygnie. Ale, o, jakie wygodne foteliki. To dla ciebie, George, nie jest dziwne, że oni wszyscy są smutni? Nie wszyscy, Peppo, Peppo. Jak to nie wszyscy, George? Wszyscy, wszyscy, George. Nie, zobacz, Peppo, Peppo. Na ekranie mają wesołe minki. No tak, masz rację, George. Moji Pops mają wesołe minki. Ale to tylko film. A naprawdę? Spójrz, spójrz, jakie smutne minki. Co się tu wyprawia? George, nie możemy obejrzeć tego filmu. Musimy dowiedzieć się, co się dzieje. Chodźmy dalej. Dobrze, Peppo, Peppo, ale wrócimy na film? Tak, wrócimy, jak się wszystkiego dowiemy. O, George, spójrz. Lodziarnia. O, ja lubię lody, Peppo, Peppo. Wiem, George, że ty lubisz lody. Ja też lubię lody, ale boli mnie dzisiaj troszeczkę gardło. A ja mogę loda, Peppo? No dobra. Wezmę loda i babeczkę. A ty sobie usiądź tutaj. Dobrze, Peppo, Peppo. Dzień dobry. No nie, no nie, no nie. No nie wierzę. Znowu smutna minka?
Co się tu wyprawia? Poproszę babeczkę i lody. O, dziękuję bardzo. Życzę miłego dnia. Jakaś dziwna ta babeczka. George! George, mam już lody dla ciebie. Proszę. Dziękuję, Peppo Peppo. A dla mnie babeczka. Ale dobre te lody, Peppo Peppo. No właśnie, wszystko to jest jakieś podejrzane. Smaczne lody, dobre kino. A dlaczego oni są tacy smutni? Muszę rozwiązać tą zagadkę. Cześć, fajny pojazd. Pewnie nieźle się nim jeździ. Tak. Wiesz, muszę o to zapytać. Dlaczego wszyscy, wszyscy w tej krainie po drugiej stronie lustra są tacy smutni? Kiedyś nie byliśmy smutni. No to co się stało? Bawiliśmy się na imprezie urodzinowej naszego brokatowego jednorożca. No i co, imprezka się nie udała? Było super, ale zły kocur porwał jednorożca. Mm. Nie płacz, nie płacz. Gdzie ten kocur? Gdzie ten kocur mieszka? Zaraz się z nim rozprawię. On jest bardzo zły i my się go boimy. Ja nie pozwolę na to, żeby wszyscy byli tutaj smutni. Chyba nie bez powodu przeszłam na drugą stronę lustra. I poza tym jestem z moim bratem George'em. George, pozwól na chwilkę. Jeszcze nie zjadłem lodów, Peppo Peppo. Później dostaniesz więcej. Tak, mamy dużo lodów. No prędziutko, George. No cio, Peppo Peppo. Wyobraź sobie, że jakiś wredny kocur porwał brokatowego jednorożca i dlatego wszyscy się smucą, bo jednorożec jest uwięziony. Naprawdę? Tak. Jedziemy. Dobra, przesuń się i pokaż drogę do tego kocura. Ale fajnie! Super, Peppo Peppo. Trzymaj się, George. Zaraz dopadniemy tego kocura, tak, Peppo? Jesteśmy blisko, Peppo. To tutaj? No tak, widzę tego kocura. Zaraz się z nim rozprawię. Ty paskudny porywaczu, uwolnij w tej chwili jednorożca. Nie. Gdzie go więzisz, paskudo? Tam jest Peppo Peppo. Gdzie, gdzie?
O nie! Zamknąłeś go w klatce? Wypuść go w tej chwili.
Nie, nie, nie.
Dlaczego nie?
Bo nie mam przyjaciół i on będzie moim przyjacielem.
Co? Przyjaciół nie trzyma się w klatkach.
Ja, ja nie mam przyjaciół, więc będę miał tego przyjaciela w klatce.
Możesz pójść z nami i zobaczysz, ile poznasz nowych przyjaciół. Tylko musisz już być dobry. A najpierw wypuść jednorożca.
Jak mnie oszukasz, to ciebie też zamknę w klatce razem z tym małym w niebieskich portkach.
Akurat mnie mamusia świnka nauczyła, żeby nikogo nie oszukiwać, więc możesz mieć pewność. Oj, już tak się nie smuć, zaraz będziesz wolny. Możesz już wyjść. No uśmiechnij się teraz, wracasz już do domu. No i od razu lepiej. W końcu ktoś jest szczęśliwy. Dziękuję, świnko. Ojejkuś, jaki ty piękny, taki brokatowy. Nie dziwię się, że wszyscy byli smutni po twojej stracie. Kot porwał mnie z mojej imprezki urodzinowej. Zapraszam cię na moje urodziny. O, ekstra, George! Tylko nie mam prezentu. Uratowałaś mnie, to jest największy prezent. No dobra, wrócę do domu, to zrobię jakąś laurkę i potem przekażę ci przez lustro. Super!
Peppa, George i kotek, który zyskał nowych przyjaciół, jedli lody i tort urodzinowy. A pozostałe Moji Pops cieszyły się z powrotu jednorożca.
No wstawaj, George, musimy już wracać. Tak, tak, bo mamusia świnka będzie nas szukała. Wracamy do swojego świata. Pa, pa, Moji Pops.
Cześć, Pa!
Pa, Peppo. Pa! Zapraszam wszystkich na kolejny odcinek. Pa, pa, Moji Popsy. Pa, pa, widzowie. Zostawcie łapkę w górę i zapraszam was na kolejny odcinek. Pa, para, pa, pa. Do zobaczyska.
W dzisiejszym odcinku wykorzystano zestawy Moji Pops. I like party, I like ice cream i I like movies.